Hej, cześć, witajcie, z tej strony T-Rex. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj jest Wigilia. Wszystkiego najlepszego dla Was, moi ulubieni widzowie. Także szczęśliwego nowego roku, bo znając życie i mnie, już nie będzie żadnego odcinka w tym roku. No, ale zapraszam do oglądania. Pójdziemy sobie dziś na Skywarsy. Ta mapa jest naprawdę spoko. Bardzo ją lubię. To są prawdziwe Skywarsy, w których sobie sam zakładasz zbroję, zbierasz tu Battle of XP, no, XP, nie? No. Jesteśmy tutaj. To właśnie lubię w Skywarsach. No i na co ci bo... Dobra. Laga mieliśmy. Może to był lag serwera w sumie. Jeszcze ile jest osób? 5. O co jakiś Blaze do mnie strzela? Nie Blaze, a zapomniałem, że to są jajka Blaze'ów na środku. Jezu, Blaze mnie zabije zaraz. I XD w ogóle to easy win. No tylko ten Blaze mnie tak trochę skołował. Ten Blaze mnie skołował, ponieważ no... Zdziwiłem się, że Blaze'y w ogóle atakują. Wiedziałem, że są. Bo jak można było zobaczyć, tam miałem już dwie gry rozegrane, ale... Tak ten Blaze mnie zdziwił. Dobra.
Spodnie. Fajnie, więcej jajek i więcej strzał. Spoczyks. No nie wierzę. Tak spaść. Ja nie wiedziałem, że za mną jest w ogóle dziura. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Co to było? Fishing rod, spoko. Cofło mnie. Lawa, super. I dwa jabłka. No regeneracja. Nie wiem, po co dodaję.
W skrzynce był kilof przekoks. W tej. To obaj ci frajerzy są u góry? Tak, tylko jeden jest tak mega wysoko. U. Tylko ja mam słabą zbroję bardzo. Życzę wam wszystkiego najlepszego z całego serca. To już jest koniec tego odcinka. Skończył się tak chaotycznie, wiem, ale no niestety zginąłem. No i po prostu zakończyłem to wideo w takim momencie. No cóż, wszystkiego najlepszego nowego roku, szczęśliwego wam życzę. Żeby wszystkie wasze marzenia się spełniły. No, wszystko to są szczere słowa. Myślę, że już wszystko zawarłem w tym materiale. Pozdrawiam was, a więc dzięki, cześć i na razie. Elo.